Jest to kolejna bardzo ważna inwestycja dla naszej uczelni. To nie jest pierwszy projekt, który realizujemy z Wałbrzyską Specjalną Strefą Ekonomiczną, natomiast w tym przypadku mówimy o magazynie, o fotowoltaice i o zarządzaniu energią odnawialną. Dlaczego to dla nas ważne? Dlatego, że po pierwsze Politechnika Opolska musi kształcić na najwyższym poziomie i potrzebujemy finansów. Stąd takie wsparcie z otoczenia społeczno-gospodarczego jest dla nas istotne, ważne, abyśmy nasze studentki i studentów kształcili na najwyższym poziomie w najlepiej wyposażonych laboratoriach.
Otwarcie laboratorium optymalizacji pracy odnawialnych źródeł energii INVEST-PARK Lab, kolejny kamień milowy we współpracy Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej INVEST-PARK z Politechniką Opolską. Dzięki naszej wspólnej inicjatywie przedsiębiorcy strefowi będą mogli nieodpłatnie korzystać z laboratorium oraz z wyników badań przeprowadzonych przez Politechnikę Opolską w zakresie odnawialnych źródeł energii. To szczególnie ważne w dobie dyskusji o zielonym biznesie, w którym wdrażanie odnawialnych źródeł energii jest dla wielu firm pierwszym krokiem w kierunku zrównoważonego rozwoju.
Laboratorium będzie spełniało trzy funkcje. Pierwsza dydaktyczna, czyli kierunek elektrotechnika, automatyka i robotyka i technologie energetyki odnawialnej. Na pewno będą z tego korzystały. Również analityka danych będzie mogła mieć bardzo bogaty zasób pomiarów, które są gromadzone właśnie na serwerze, żeby jakieś analizy przeprowadzić. Drugi aspekt to są naukowcy, których zadaniem będzie opracowywanie nowych algorytmów sterowania magazynami, tak żeby opłacalnym było ich użytkowanie ze względu na czas ich eksploatacji, ale przede wszystkim, żeby na tym zarabiać, kupować tanią energię, czy to z O Z E, czy nawet bezpośrednio z sieci i sprzedawać ją wtedy, gdy ona na rynku energii jest relatywnie droga. I trzecia, z tej, z tej infrastruktury naszej, jak i gromadzonych danych będą mogli korzystać przedsiębiorcy, będą mogli też implementować swoje algorytmy, jeżeli będzie taka chęć. To jest, y, urządze-, te urządzenia, które są zainstalowane, one będą otwarte po prostu dla, dla wszystkich zainteresowanych.